Kochani, witam Was bardzo serdecznie. Wtorek, 13 września 2022. Pokrótce tylko jeszcze na wieczór. Wiem, że już pewnie w Polsce śpicie, ale miałem taki kurczę zapiernicz dzisiaj w pracy, że nie było czasu nawet załadować, a już cokolwiek nagrać, powiedzieć na ten temat, to już było zupełnie niemożliwe. W każdym razie rozważania do fragmentu z Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział 7, wers 11 do 17. Wskrzeszenie młodzieńca z Nain. Wkrótce potem udał się do pewnego miasta zwanego Nain. Wraz z nim szli jego uczniowie i wielki tłum. Gdy zbliżył się do bramy miasta, właśnie wynoszono zmarłego, jedynego syna matki, która była wdową. Towarzyszył jej wielki tłum z miasta. Gdy Pan ją zobaczył, ulitował się nad nią i powiedział: nie płacz. Podszedł, dotknął pogrzebowych noszy, a niosący je zatrzymali się i powiedział: młodzieńcze, mówię ci, wstań. Wtedy zmarły usiadł i zaczął mówić i oddał go jego matce. Wszystkich ogarnął lęk i wychwalali Boga, mówiąc: wielki prorok pojawił się wśród nas. Bóg nawiedził swój lud. I rozeszła się ta wieść o nim po całej Judei i po całej okolicy. Chwała Tobie, Chryste, za to słowo. Dziękujemy Ci, Panie Boże, za to. No i co my tutaj mamy w naszych rozważaniach małżeńsko-towarzyskich, no nie? Jak ja to widzę? Po pierwsze, mamy tutaj kolejny etap, kolejny jak gdyby rodzaj śmierci, który Pan Jezus wskrzesza. To znaczy musimy się cofnąć troszeczkę, kiedy On wskrzesił tą 12-letnią dziewczynkę. Te znane słowa Talita kum, dziewczynko wstań. I warto się temu przyjrzeć, bo następnym człowiekiem, którego On wskrzesi z umarłych, jest Łazarz. I tutaj mamy właśnie progresję tego, nie dość, że wieku tego umarłego człowieka, to jeszcze progresywność śmierci, czyli stanu rozkładu zwłok, w którym on się znajduje. Dziewczynka dopiero zasnęła. Sam Chrystus powiedział: czemu płaczecie, ona nie umarła, śpi. No nie, tutaj ten młodzieniec, nie dość, że już to jest trochę starszy niż dziewczynka, czyli musiał mieć ponad 13 lat, żeby być młodzieńcem nazywanym, to i on już umarł i jest niesiony na noszach w stronę cmentarza. Odprowadza go tłum ludzi, może tam były jakieś zawodowe płaczki, może tam byli znajomi, przyjaciele, rodzina, nie wiadomo kto, ale była na czele tego konduktu była matka, która nie dość, że utraciła tego syna pierworodnego, czyli pierwszego urodzonego, okay, i jedynego, to teraz to jest jeszcze wdową, czyli nie ma już męża ani syna. W tamtejszych czasach, w tamtej kulturze było tak niestety, że kobieta, kiedy traciła męża i miała jeszcze syna, była na jego utrzymaniu, ale kiedy już straciła i męża, i syna, To już było umarł w butach, nie? Nie dostawała żadnego majątku, no była tą wdową, która była na wichcie opierunku dobrych ludzi. No i była naprawdę tragiczna sytuacja, nie? Takich kobiet w tamtych czasach. Więc mamy tą kobietę, która jest już w stanie takim depresyjnym, nie? Można powiedzieć. No wyobraźcie sobie, że zostajecie bez źródła utrzymania tylko dlatego, że zmarł wasz pierwszy mężczyzna, czyli mąż i później syn. I teraz jesteście już, tak można powiedzieć, no, na marginesie społecznym, nie? Jesteście zupełną bidą, jesteście zerem, niczym dla tego społeczeństwa. No więc jaki był stan serca takiej kobiety? Wyobraźcie sobie to, nie? Odprowadza na cmentarz. Ona, widzicie, i tu jest jeszcze jedna rzecz. Jest tu napisane w tym, do jakiego miasta, to znaczy zaczyna się tak, wkrótce potem uda się do pewnego miasta zwanego Nain. Kiedy są takie wyrażenia w Piśmie Świętym, ja lubię rozważać, co to znaczy wyraz po wyrazie i jakie jest znaczenie tych nazw. I Nain to jest właśnie znaczenie, to jest piękny, godny i urodziwy. I jeżeli jest to napisane, wkrótce potem udał się do pewnego miasta, to jest to jak gdyby przeniesienie, że tym pewnym, godnym, pięknym, urodziwym jesteś ty. Jestem ja, jesteśmy my. Czyli tu jest ta godność, jak Bóg widzi nas, ludzi. Czyli udał się do pewnego miasta zwanego godnym, pięknym. Okay? Ja trochę zerknąłem do Google'a, to znaczy szukałem obrazków, jak wygląda to Nain, bo to miasto istnieje do tej pory, możecie sobie zobaczyć, pisze się Nein, Nein, tak po niemiecku. I jest ono ulokowane w Izraelu do dzisiejszego dnia. Dzisiaj jest to naprawdę malutka wioseczka w Izraelu i możecie znaleźć na Google'u ryciny czy nawet zdjęcia z wykopalisk tego miasteczka, no, z czasów, można powiedzieć, takich dawnych, nie? Może była jakaś tam taka rycina z czasów właśnie wojen krzyżowych, czyli świeżo, mniej więcej tam, no więc świeżo można powiedzieć, 1000 coś lat po śmierci Chrystusa, no ale mimo wszystko może tak to było bardziej zachowane. I tutaj trzeba sobie też jeszcze zdać sprawę z tego, że ta brama, przez którą wychodzi ten kondukt, okay, i przez którą Pan Jezus wchodził, to nie była jakaś wielka brama. To była brama prawdopodobnie, że nie wiem, dwa wielbłądy się mogły minąć, albo nawet i się nie mogły minąć. Więc teraz zobaczcie, co tu jest napisane. Wraz z nim, czyli z Jezusem, szli jego uczniowie i wielki tłum. A kto się spotyka, i kto idzie z drugiej strony tej bramy? Wynoszono zmarłego, jedynego syna matki, i towarzyszył jej wielki tłum z miasta.
Spotykają się dwa tłumy. Okay? Ta matka jest w zupełnej depresji. Może zauważa Jezusa, może go nie zauważa, może nie wiem. No jest tłum, jest wielkie zamieszanie. I te dwa tłumy się spotykają przy tej bramie, nie? I zobaczcie, że tutaj jest właśnie to, że ona nie prosi, załóżmy tak jak ojciec tej dziewczynki małej, żeby wskrzesił ją Chrystus do żywych. Nie ma tego błagalnego tonu, kiedy jest Maria i Marta, kiedy Jezus przychodzi do Łazarza. Tu jest zupełna jak gdyby obojętność. No umarł, ja jestem praktycznie umarła. Przychodzi Jezus i to jest Jego inicjatywa, nie? Że on ze względu na stan serca tej kobiety, tej matki, ulitował się nad nią tak naprawdę, nie nad tym zmarłym, tylko nad nią i wskrzesza jej tego syna, który będzie ją utrzymywał do końca życia. Dlaczego to jest ważne? Dlatego jest to ważne, że chcę Wam powiedzieć, żebyśmy w naszym życiu przypatrzyli się naszym związkom i stanowi ich rozkładów. Czy jesteśmy w tej takiej pierwszej fazie, że tak naprawdę coś się dopiero skończyło albo się kończy i my popadamy w panikę i biegniemy, no jak trwoga to do Pana Boga, składamy ręce, ratuj Panie to małżeństwo, ratuj Panie to, jest, no jest jak gdyby taka panika, nie? I Pan Jezus mówi, czekaj, czekaj, spoko. Tu jeszcze mam tą osobę do uzdrowienia, mówię tutaj na przykład o kobiecie, która krwawiła, nie miała te krwotoki, czyli nie jest to, dobra, idziemy, ratujemy to twoje małżeństwo, tylko spokojnie. Ono nie umarło, tylko śpi. Okay? Tutaj już jest ten stan naszej miłości, stan naszego związku, ten już, no okej, skończyło się, nie? Zobaczcie, odprowadza wielki tłum z miasta, wychodzi. Kto to jest ten tłum? To są ci właśnie wszyscy ludzie, którzy są z nami, przyjaciele, koledzy, rodzina. No tak, no rozwodzimy się, no już tego i tak dalej, nie? I zawsze jest tak, że oprócz tej złości, oprócz tej takiej uczuć negatywnych, nie? W tych obydwóch, to jest zawsze strona, która bardzo tego żałuje, nie? Może to być mężczyzna, może być kobieta, może, no ktoś jest w tej właśnie w sytuacji tej matki, że odprowadza tą miłość, ten związek już na ten cmentarz, gdzie to pogrzebać, nie? Będzie jak będzie, trudno, jestem zupełnie zdruzgotanym człowiekiem, ale idę to pogrzebać, idę się z tym pożegnać i tak dalej. I Jezus wskrzesza to tylko Jego sobie znanym sposobem, wskrzesza to właśnie w tym momencie, ze względu na stan serca tego człowieka. Okay? Ze względu na rozpacz tego człowieka. Nie tego umarłego, nie tego, który już przekreślił wszystko, nie? Dla którego nie ma znaczenia to już. Tylko właśnie ze względu na tego, który się modli o to, który żałuje.
No i jest jeszcze ten trzeci rodzaj śmierci małżeństwa, czy tam związku, podobny do tego Łazarza, który już jest pogrzebany, już cuchnie trupem, już jest w stanie zupełnego rozkładu, ale zobaczcie, że jeszcze z tego Pan Jezus może wyciągnąć, jeszcze z tego może dopuścić do tego, mimo że się to rozpadło, nie? Mimo że tak dalej. Zobaczcie, że Pan Jezus czekał, to chorowało, nie? Bo Łazarz chorował. Zostało mu doniesione, to choruje. Boże, jak mój ten związek jest chory, jest chory, ja naprawdę potrzebuję pomocy. Spokojnie. I idzie dopiero jak to umarło, nie? Jak Łazarz umarł, nie to, tylko Łazarz umarł. Ale mówię to jako nasz związek, już po jakimś tam, no po pogrzebie już, nie? No i zobaczcie, że wszystko jest możliwe dla Pana Boga, nie? Ale dla nas, z naszej strony, musimy się zastanowić, gdzie my jesteśmy w tej naszej miłości, w tym naszym związku, gdzie my jesteśmy w tym stanie tego rozpadania się. I to jest ważne, żebyśmy zobaczyli to i w tym aspekcie poprosili Pana Boga o pomoc. Okay? Po pierwsze, nie panikować. A jeszcze jedna rzecz, którą tutaj chciałem zauważyć, to jest to, że kiedy on wskrzeszył tego młodzieńca, nie, już niesionego na cmentarz. Zobaczcie, tu jest napisane, że Pan Jezus powiedział: młodzieńcze, mówię ci, wstań. I wtedy zmarły usiadł i zaczął mówić. Ciekawe, nie? Jest to powiedziane, że nie wstał, zerwał się z tych noszy pogrzebowych, no bo oni się zatrzymali, tak? Czyli on go dotknął, oni się zatrzymali. Mówi: młodzieńcze, wstań. A on nie wstał, on usiadł i zaczął mówić. Co to znaczy? I zaczął mówić. Usiadł i zaczął mówić. Czyli nie wstał, zerwał się, nie poleciał do matki, nie zaczął się witać z tymi ludźmi, usiadł. Czyli dalej jest umiejscowiony w jakimś miejscu, siedzi. I zaczął mówić. Czy to nie jest jak gdyby sygnał do powiedzenia do tego, okej, jesteś wskrzeszony, usiądź i zacznij mówić. Mówić to znaczy zacznij nawiązywać dialog. Dialog to nie jest jednostronna wymiana myśli. To jest słyszę i mówię, mówię i słyszę. Czasami, żeby coś powiedzieć, najpierw posłuchaj. I to też jest może zaproszenie do tego, taką już kiedyś modlitwę mówiłem, kiedy modlimy się o poprawę w naszym związku, w naszej rodzinie, w naszych, nie wiem, uczuciach, to módlmy się tą modlitwą. Panie, uczyń w nas serca słuchające.
Zobaczcie, nas i serca, nie tylko jedno, tylko dwa. Usiądź i mów. Usiądź, mieć dialog. Miej dialog. Usiądź i słuchaj, co ta druga osoba ma ci do powiedzenia. Okay? I nigdy, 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 nigdy nie trać nadziei i nigdy, nigdy, nigdy nie trać wiary i nigdy, nigdy, nigdy nie poddawaj się w modlitwie i nigdy nie myśl, że Bóg nie widzi stanu twojego serca, twoich pragnień, twoich wymagań. Dobra, kończę. Uciekam do swoich obowiązków. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i prawdopodobnie jutro kolejne nagranie odnośnie naszych taktyk uczenia się, uzdrawiania związków, relacji wszystkich i tak dalej, nie? Także dobra, będziemy w kontakcie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Miłej nocy dla Was już w Polsce. U nas miłego wieczoru i do usłyszenia już niedługo. Na razie, cześć.